Hello ludziska, tu znowu Benn, witam was wszystkich ponownie w świecie LEGO Star Wars Przebudzenie Mocy, Droga Mocy, czyli w serii na 100%. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku robimy sobie rozdział 9, zniszczyć bazę Starkiller. I tutaj mamy jednego czerwonego klocka, prawdziwego Jedi i 7 puszek do zdobycia. Gra swobodna. W pierwszym chapterze dwie puszki, w drugim czerwony klocek jedna puszka, w trzecim cztery puszki. Dobra, natarcie na Starkillera. Obojętnie kogo. Czy to jeszcze statek się wybierało? Dokładnie, jeszcze statek. O, no to ja nie wiem. A, weźmy jego. Zobaczymy, jak się spisze. Oczywiście napisy pomijamy. Jak tylko się pojawi taka możliwość. Jest, dobra. To też pominiemy. No i zaczyna się. Aha, to są moi. Dobra, <laughs> ja do nich strzelam. Nie wiem, czy w tym pierwszym... Boże, w pierwszym... O, jest prawdziwy Jedi. Dobra, super. Czemu ja tego nie zniszczyłem? Dobra, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, ale... Muszę się rozglądać za puszkami, bo tutaj w pierwszym etapie dwie puszki były, tak? Chyba tak. Muszę się rozglądać zatem za puszkami, żeby żadnej kurde nie pominąć. A strzałki nie działają. O, jest puszka, jest puszka, dobra, jest git. Jest pierwsza puszka w tym etapie. Jeszcze tylko jedna, jeszcze tylko jedna, jeszcze tylko jedna puszka. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Teraz będziemy chyba mieli większą swobodę poruszania się. Tak, będziemy mieli większą swobodę poruszania się. Dobra, jest. <laughs> Ogarnij się, człowieku. Jest wyścig. Jest wyścig, także musimy rozpocząć sobie wyścig. Widzicie, jest tam wyścig, tam się znajduje na tym filarze jakimś. Przyspieszmy. Zniszczymy te wieżyczki, które nas ostrzeliwują. I uwaga, uwaga, uwaga. Rozpoczęliśmy. Dobra, ale gdzie to ja muszę lecieć tak w ogóle? Tam. 3, 2. Dobra, jest git, udało się. O nie! O nie! O nie! Poczekajcie chwilę. Mamy te śmieszne torpedy jeszcze. Poszła jedna. Dobra, moment. I rozpoczynamy ten wyścig jeszcze raz, słuchajcie. Mamy jedną torpedę, ale na razie jej nie będziemy używać. Mam nadzieję, że mnie tutaj nic nie rozwali po drodze. Mamy tylko dwa serduszka. A i trzeba było rozwalić więcej tych wieżyczek, które nam zadają obrażenia. Dobra, jedną zniszczyłem, mam tylko pół serduszka chyba jeszcze. Jest meta w każdym razie. Dobra, niech nic mnie teraz nie zniszczy. Jest git.
Jest git. Dobra, zginęliśmy, ale mamy puszkę, słuchajcie. Nie jest tragicznie. Teraz tak, jeszcze tylko dwie rzeczy trzeba zniszczyć. Poszła torpeda. I jeszcze jedną torpedę mamy w zapasie, więc cyk. Super. Pomijamy. Zdobyliśmy sobie dwie puszki w tym pierwszym etapie, zatem nie jest źle, słuchajcie. Dobra. Tutaj mamy tylko jedną puszkę chyba i czerwonego klocka, z tego co mi się tak wydaje. Dobra, chodź tutaj, Rey, bo on jest coś nieśmiały chyba. Wow! <laughs> Ale to źle zrobiłem. Ale to źle zrobiłem, Boże. Mamy kogoś tutaj z mocą może? Nie. To nie. To weźmy sobie Kylo Rena. Tak na wszelki wypadek wolę to aktywować, bo być może coś z tego wyleci. Dobra, w każdym razie jesteśmy. I teraz tak. Na dole chyba nic nie było. Nie, już tutaj chyba chciałem sprawdzić właśnie podczas fabuły. Ale co ja teraz zrobiłem tak naprawdę? Za bardzo nie mam pojęcia, co się stało. Aha. No nie, znowu? O co chodzi? Dobra, jeszcze raz. Boże, nie rób czegoś takiego. Nie idź na łatwiznę, zrób to tak jak należy. Dobra, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Wiem, że świerzbi mnie ręka, żeby naciskać... Dobra. Żeby to J nacisnąć, no ale się udało. To zaraz sobie zrobimy. No kto z was ma blaster? No. Dobra, jest, pojawił się czerwony klocek gdzieś na horyzoncie. Przed chwilą jest tam strzałeczka, po prawej stronie jest strzałka czerwonego klocka. Ale po co ja na nim jeździć tak naprawdę? Aha, ja tutaj chyba windę, tak? A, drabinki. Aha, nie, my go będziemy musieli wciągnąć. No, a, sam się wciągnie, dobra. Nie wiem w sumie po co ja to zrobiłem. Opsa. Skoro mogę przecież wskoczyć na to teraz. Dobra, chodźcie do mnie. Chodźcie do mnie. Teraz tak, ile rzeczy to jest do ułożenia? Dwie rzeczy. Tu jest jedna. Tośmy chyba zrobili sobie już. Tak mi się też wydaje. Że to już było robione. To możemy zniszczyć. Tutaj jest drabinka. Zaraz jej użyjemy. Chwila. Bo jeszcze to jest trzecia rzecz, którą możemy z tego ułożyć.
Aha. Nie, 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 nie. Co ja teraz zrobiłem? Dobra, w takim razie zróbmy tak. Wskoczmy na górę. No tylko teraz tak. Tu niby jest jeszcze jakaś puszka niby. 5 puszek jest. Gdzie jest ta strzałka? Przed chwilą tutaj była. Ej, moment. Weźmy kogoś z mocą na chwilę. Coś z tego dostanę czy nic? Dobra, nic to nic. Teraz tak, ułożę sobie to. Ale to chyba... Zaraz, do czego to było potrzebne? Aha, do wspięcia się po tym. No co wy robicie, ludzie? Ogarnijcie żeś się, no. Jak oni mnie nie słuchają w ogóle. Patrzcie, ona robi to, co chce. Ona nie ma robić tego, co chce, ona ma robić to, co ja chcę. Czerwony klocek jest gdzieś po prawej stronie, natomiast tam jeszcze coś jest na górze. Zaraz, moment. Zanim jeszcze tam pójdę. Serio, nic z tego nie dostałem? Myślałem, że jakąś drabinkę sobie ułożymy dzięki temu, ale nic. O, ale dzięki temu może jakiś mościk? Chyba tak, jakiś mościk dzięki temu dostanę. No i super. No jeszcze musiałem spaść, ale... To nic, to nic. No, hopsaj. I tu jest puszka w takim razie. Tam nie będziemy już szli, bo skoro tutaj mamy drzwi do rozwalenia za pomocą mocy, to po co tam iść? No, znikajcie drzwi, znikajcie. Jest puszka. Zatem puszkę mamy, został nam tylko ten czerwony klocek. O, ktoś tu się z was może podczepić z łaski swojej. Dziękuję. Ty to możesz zrobić. Już cię nie niepokoję, spokojnie. Jedyne, co nam zostało, to ten nieszczęsny czerwony klocuch, słuchajcie. Dobra, mościk jest, ale to nas nie interesuje na razie. Naszym jedynym celem jest już zdobycie czerwonego klocka. Tutaj nic nie ma. Możemy się wspiąć na górę. Ktoś z was potrafi. Dziękuję.
Broń jest prawie naładowana.
Ratujesz honor.
Wkrótce ruch oporu będzie jedynie nieprzyjemnym wspomnieniem. Wiesz już, co potem weźmiecie na cel?
Tutaj chyba była puszka. Tak mi się coś wydaje, słuchajcie.
Dobra, podłączmy ten kontakt na razie. Czerwony klocek dalej gdzieś po prawej stronie i to daleko, więc spokojnie. Myślałem, że on jest gdzieś tutaj. Właśnie od razu jak przekroczymy sobie most, to gdzieś go tutaj znajdę, ale jednak nie. Hopsa. Teraz możemy się tam udać. Z tym, że tak. Jak wygląda sprawa na górze? Gdzie jest w ogóle moja druga? Aha, super, że tam zostałeś. W ogóle cieszę się bardzo z tego powodu. Jakim ty jesteś po prostu głupkiem. Dlaczego ty zostałeś tak daleko? No, dajcie mi Finn. Znaczy Rey, przepraszam. Muszę sam po prostu za niego muszę tam przejść. Bo tutaj się przydadzą dwie postaci z tego, co mi się wydaje. Hopsaj, hopsaj, dobra. Aha, po co ja tu wskakiwałem? No. Teraz tak, ty pójdziesz dołem, a ty pójdziesz górą i zostań tu. Cyk. Dwie rzeczy tu mogę ułożyć, tak? A, to w taki sposób to działało, dobra. Aha, nie tak. Na odwrót działało, dobra. No. To się teraz zapadnie. Cyk. Przełaź dalej. O Jezus, dobra, czyli Rey nam zrobiła przejście. Trzeba się trochę namęczyć, cholera jasna, żeby zdobyć jednego czerwonego klocka. Akurat się musiało skończyć. Co wy robicie? Co one robią? No. Wiecie co, ja tamtą też już przejdę, bo boję się, że ona zostanie jakaś postać z tyłu. I to daleko, a mi się nie będzie chciało nią potem wracać. Dobra, wszystko rozwalone? Tak, wszystko rozwalone. Dobra, teraz możemy ułożyć sobie drabinkę. Tak. A, windę jednak, nie drabinkę. No to dawaj na górę, windo. Boże, gdzie jest ten czerwony klocek, no? Szkoda czasu marnować, żeby używać tej mocy. Cyk.
Jakoś to próbuję robić na skróty bardzo, wiecie? Dobra, jest drabina. O, i tutaj gdzieś będzie czerwony klocuch. Ty możesz to zrobić, dziękuję zatem bardzo. O, przeciwnicy. O, tutaj będą na ilość przeciwników. 15 przeciwników tylko wystarczy zabić. Oj, pięknie. No wyłazić. 10, 11, 12. Więcej was tutaj chcę, no. 13, 14, 15. Dobra, jest czerwony klocuch. Zatem wszystko w tym etapie, w tym drugim chapterze jest już wykonane. Nie jest źle, słuchajcie, nie jest źle. Nie zrobisz tego, nie? Mogą się tego po tobie spodziewać. Ups. Było blisko. Było blisko, ale wciąż wisimy. Tutaj nic nie ma. O, witaj. Na górę, w prawo. Znowu. Dramatyczna muzyka się musiała włączyć. Dobra, jest git. Jest git. Trzymasz się nadal. Aha. No to już to robię. Patrz, jakim jestem hakerem. Tutaj jeszcze, słuchajcie, to bym rozwalił. Nie wiem po co. Cyk. Aha, żeby tamten mógł przejść sobie dalej, ale my go nie potrzebujemy. Mam taką nadzieję. Nie! O Jezus, już się bałem, że będę musiał powtarzać. Od samego dołu. Jeżeli będziemy potrzebować drugiej postaci, to najwyżej się nim wrócę, no. Dobra, pomijamy, nie potrzebujemy drugiej postaci. A zatem ostatnie 4 puszki w trzecim chapterze. Coś mi się nie chce tutaj pokazać. 4 puszki, dobra. No to lecimy. Aha, to jest to miejsce, Boże, już nie pamiętam nawet. To jest to miejsce. No dobra, zacznijmy szukać. Cześć, co tam u was słychać? Ale się za bardzo nie stawialiście, słuchajcie. O, przyleciał nasz kolega. Jeszcze bym chciał to rozwalić, bo mnie to będzie denerwować. To są jakieś schody. Aha, to przeciwnicy z tego wychodzą. Nieważne. To jest jakaś ściana i teraz tak. Tutaj widzę, moc by się przydała. Zatem wybierzmy sobie kogoś z mocą. Joda, dawaj, zrób to. Ale szybko, Joda, ruszaj się. Nie wiem, czy teraz się ta brama otworzy, czy nie. Cyk, super. Ale biegnij, Joda, biegnij, biegnij. A, patrzcie, to jeszcze nie wszystko. Tutaj tego robocika potrzeba.
Bum. Tylko teraz... Moment. Dobra, to już chyba zrobiłem. To jakiś robocik z tego wyjdzie. Super. Co tutaj muszę ułożyć? Dobra, dwie rzeczy. Dobra, i jeszcze... Jakbyście to mogli zniszczyć i ułożyć teraz po prawej stronie. Dziękuję. No, to tego robocika droid wartowniczy już jest. Z tym, że... Idź mi stąd, ruro. No dobra, nie to nie. Dobra, chodź na przykład na chwilę, robociku. Czy ty mi możesz to zrobić? Zgadza się. Dziękuję ci bardzo. Bo ja bym chciał tam przejść. Tam są aż dwie strzałeczki. Tutaj jest jedna. To ciekawe, aha, 1 na 4 dopiero. Oj, to się zapowiada długie zadanko. Tutaj nic chyba nie ma. Dobra, tutaj jeszcze jest ta strzałka. Wolę porozwalać wszystko dookoła. Być może tu jakieś części wyskoczą do ułożenia. No ale widzę, że to jest złoty obiekt, także wybierzmy sobie postać. Która to postać może na przykład to rozwalić? Jak myślicie, słuchajcie. Ty na przykład. Tak? Tak mi się wydaje, że ty to potrafisz rozwalić. Albo nie potrafisz jednak. Myślałem, że ty masz jakąś taką... Dobra, to nieważne. Szukamy w takim razie... Jest kapitan Phasma. Dobra, udało się. I tu jest co? Puszka? Zgadza się. Jest puszka. Siódma puszka. Także lecimy dalej. Tutaj jest 2 na 4. O, chodźmy na razie dalej na prawo. Zniszczmy te wszystkie słupki. 3 na 4 i gdzie jest czwarty? Ale mi grę ścięło na chwilę. Aha, to jest ten droid alarmowy, tak? Który będzie wzywał chyba szturmowców, tak? Tak mi się coś kojarzy. Tak. Dlatego jego wypadałoby rozwalić najpierw. Jest tutaj droidek. Aha, mnie też zniszczyli, jak to? Dobra, droidek zniszczony, zatem powinno ich przybywać mniej. A wiecie, co jest najgorsze? Że ja nie widzę nigdzie tego czwartego pachołka. Jest czwarty pachołek, jest puszeczka, ósma puszka. Dobra, to na razie tyle w takim razie. To jest to koło, nie zapomnij o nim jakby co, jakby było przydatne. Dwie strzałki mi się jeszcze pokazują. Jedna jest na górze, a druga jest niby ała.
I druga jest tutaj. A, to jest puszka. Trzeba by znaleźć jakieś przejście. A, jest tutaj. No i super. Nie mam żadnej drobnej postaci. Chyba że ty dasz radę tam wejść? Nie da rady tam wejść. Myślałem, że ten droidek tam da radę wjechać, ale... Halo, co jest? Aha, ciebie nie mogę zamienić przecież. Dobra. Yoda. Albo nie Yoda. Wicket, właź tam. No i super. Jest dziewiąta puszka i lecimy po ostatnią, słuchajcie. Lecimy już po ostatnią puszkę. Gdzie ona teraz jest? O, witajcie. Dawno, dawno was tutaj nie było. Już myślałem, że tam wejdę do środka i nie wyjdę. Idź mi stąd. Dobra, zestrzelmy tę tarczę. No to ciekawa sprawa z tą puszką. Ona jest niby gdzieś tutaj. Ktoś z was da radę tam wejść może? Dobra, właź tam. Ty skanować nie potrafisz, ale mnie to zdziwiło trochę. Ale nie to chciałem zrobić, słuchajcie. Nie to. Tutaj potrzebujemy droida. Gdzie jesteś, C-3PO? Koło BB-8 był. Dobra, jest C-3PO. No i... O, jeszcze nie koniec. Ktoś z was tam może tak po prostu wejść, czy nie? Serio? Nikt z was? A ty? Serio? Nawet Kylo Ren nie jest w stanie tam wejść? No to nie, to weźmy Finna w takim razie. No i jest ostatnia puszka, moi drodzy. 10. puszka i to wszystko. Opuść poziom. Zapisz i wyjdź. I jest zniszczyć bazę Starkiller. Poziom ukończony na 100%, słuchajcie. 80 milionów monet. Po co mi to w sumie, jak ja już nic nie muszę zakupić w tej grze. Jest prawdziwy Jedi. Jest czerwony klocuch. No i są puszeczki. Ile ja miałem tych puszek? Aha, 3 puszki mieliśmy. Z trybu fabularnego. Odblokowano złoty klocuch. Pomijamy, jeszcze dostaniemy pewnie jakiś statek. Dokładnie. Nawet dwa. Chcę wyjść z tego poziomu. Chcę wyjść z tego poziomu, zakupić czerwonego klocka, zobaczyć procent gry i zakończyć ten odcinek. Ciekawe, czy to mnożnik, czy jakaś inna pierdółka w tym czerwonym klocuszku się znajduje.
Sprawdźmy to od razu. Nie zwlekajmy z tym. Nie. Odnowa serc. No to może być nawet przydatne. Dobra, moi drodzy, ile mamy procent gry? 90, równe 90%. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to wiecie co robić. Zostawcie lajka, soczysty komentarz mile widziany, a tymczasem my się słyszymy w następnych odcinkach serii LEGO Star Wars Przebudzenie Mocy, Droga Mocy. Także cześć, trzymajcie ludziska, aloha i na razie.